O Boże, ja mam Zygorek. Hmm.
Ja wziąłem specjalnie... Jak on się nazywa? Na Freddy'ego gramy? Nie. Nie, to nie jest Freddy. Na piłacza. A ja
Kanekiego. Na pewno, bo nagrywamy. <laughs> Mhm. Oj. Żeś mi go tu przyprowadził. Leci za mną. Idź na Teogena, proszę, dokończ go. Wraca tam. Dobra, ja sobie filuję blotkan. I gdzie... Aha, no... Rzeczywiście, rozlewa się mi krew, jak biegnę. Okej, ciekawe. Ja się schowałem. Wiesz co, ja już jestem stamtąd daleko. W mainie w piwnicy siedzę. Ja.
Dobra, mnie minęli. Ja lecę tam już jak coś. Idę, idę. Ja idę, ja idę jak coś. Mam apteczkę, mogę cię... Plus masz zegarek jak coś, bo ja mam. Nie zmieniłem buildu niechcący. Śmiało. O Boże. No właśnie nie. Zadania nie wziąłem. A buildu nie zmieniłem. Tak, chodź. Nie ma sprawy. Wiesz co, tylko wydajesz wtedy dźwięki i ma, be, bardzo łatwo cię znaleźć jak coś, więc ostrożnie, nie? Mhm. Ciekawe, co robi Alan Wake i czy pójdzie po nią. Okej. Dobra, to ja po nią idę w takim razie. Idę na maina. Nie zdążę przed drugim stage'em przecież po nią. Zdążyłem. Jezu. Fuck. O nie, leżę, Patryk, nie dam rady. Ściągnę cię i uciekaj portalem. Nie dam rady. Nie, brakło. I tried my best, sorry. Wieszę. Fajni są, nie?
Ja cię zdejmę, ja cię zdejmę, ja cię zdejmę, ja cię zdejmę, uciekaj. Uciekaj portalem, szybko. Dobra. Uciekaj jak najdalej od portalu, nie? Mm, wiesz co? Alan Wake się tu kręci, uciekł właśnie portalem razem z Bubą. Ona też chyba idzie w moją stronę? Nie, jest nade mną, nie wiem, gdzie ona idzie. Nie, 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 ja mówię o niej. O tej Lori, co, nie Lori, jak ona ma? Nie, no nieważne. Tori, o właśnie. Co, oni wyszli tym portalem, więc uważaj, nie? Żeby nam tu nie... Tak? Okej. I ona robi gena, jest super, nie? Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Zabloko... Tak, podniósł. Ona go nie pójdzie zdjąć, Patryk, jak coś. Fun fact, to jest Polka. Polak. Hm.
Co ty tam rzucasz w pokoju? A. Nie wiem, czy jest sens ich oglądać. Chyba gramy dalej. Okej. No właśnie, trzeba tak uzupełnić. Zebrać blood. Api jest goniona. Króliczyca łosica. Wiesz co, ja zanim tak full grę zacznę, to ja sobie chwilę pobiegam. Parę kruków chciałbym wystraszyć. Brawo. Dobra, ja zacznę robić gena. Nie wiem, ile miałem tych... A już można podejrzeć zada... Nie, nie, nie można. <laughs> Oj. Oj. Chinese woman. Sabotażysta, tak zwany. Ucho mnie zaswędziało. Od słuchawków.
Haksy. Dobra, kończę gena. Filuję sobie kana. O! Właśnie. Bo ej, ogólnie ta krew się rozlewa, jak się z nią idzie, ale... Tylko jak biegnę, czy jak idę? Tak. Zawaliła mi. Biegnę, bo on olał, no ale nie wiem, czy zdążę. Fęk, nie wiem, gdzie wisi. Ona się ściągnęła! W sensie chciała się ściągnąć bot. Kurde. Nie zdążyłem odbiec. No. No ale tacy są ludzie.
Hm. Słuchaj, jak... Musi pójść coś nie po myśli. Fengmin umiera. Czy Mark po ciebie idzie, czy mamy ja tam lecieć? Dobra. Aha, tu jest jeszcze niezrobiony, ale gdzie jest krew? Oj. Żegnoj. A, tak. Weź go przyprowadź na mały na mnie. A, no.
Nie, tu ta na maina się kurwa nie daje jednego gena. Tutaj masz
No. Skopał mojego gena. O! Stoi się nie rusza. Ha? Jaki jest tego powód? O, dobra, rusza się.
On ma zrobienia dziewięć dziewięć gena i z prawej strony maina, czaisz? A ona stała i nic nie robiła.
Leci. Kurde, dostałem. <gasps> Nie ma palety już. O, ale się dałem zrobić. Myślałem, że zawrócę, że pójdzie w drugą stronę, no ale nie dała mi. Nie dała mi uciec. No będę, będę trafiał, może go znajdzie. Uh! Mikrofon walnąłem. Mm, I tak musi przyjść do mnie, bo jest hatch w małym, więc... Tak? O, mogę zrobić abandon. Mogę poddać mecz. Wyszedł! On wyszedł z gry. Dobra, no czekaj, zrobię abandon. You will keep blood points. Masz... Aha, nie, okej. Tak już umarłem, więc... A chciałem zobaczyć, co to w ogóle jest, jak to wygląda, jakby ta procedura cała abandon.